Emilia Litwinko, Opowieści mrówki o tajemnicach Biblii. Druga opowieść mrówki, Noe. Mrówka mówiła prawie bez przerwy, o wszystkim. Kiedy skończyła opowiadać o Adamie i Ewie oraz o ich synach Kainie i Ablu, zaczęła mówić o życiu w mrowisku. Potem o tym, dlaczego nie może dogadać się z pasikonikiem spod starej topoli. Dalej o tym, czym różnią się od siebie poszczególne nasiona roślin. Aż wreszcie zaczęła tłumaczyć różnicę między mrówkami czarnymi i czerwonymi. I wyjaśniła, dlaczego ona czuje się urażona, kiedy nazwie się ją mrówką czerwoną. I tak w kółko. Adaś słuchał jej jednym uchem, skupiając się na tym, by nie stracić z oczu owada, co chwilę znikającego w bujnej trawie. Był podekscytowany przygodą, która go spotkała. Kto by pomyślał, że książka od babci kryje w sobie takie tajemnice, powiedział do siebie cicho. Przeszli już spory kawałek, kiedy gęsta roślinność zaczęła rzednąć i dżungla zamieniła się w step. Gdzieniegdzie tylko widać było wysokie, zielone drzewa. Wspięli się na wzgórze, z którego widać było całą okolicę. Ojej, krzyknął Adaś, zobacz, mrówko, co tu się stało? Wszystkie drzewa powycinane. Jak daleko sięgał wzrokiem, wszystkie rosnące tu drzewa zostały wycięte. Z ziemi wystawały tylko smutne pnie. Drewno, równo ułożone w stosy, przysłaniało rysujące się na horyzoncie zarysy miasta. Koło nich uwijało się pracowicie kilku ludzi, tnąc drzewo, heblując i zbijając je w drewnianą, ogromną konstrukcję. To sprawka Noego, odpowiedziała mrówka. Kto to taki ten Noek? Nie Noek, tylko Noe, głuptasku. Noe to bardzo mądry człowiek. On wie, co w życiu jest ważne. Nie tak jak tamci żyjący w mieście. Widzisz, jak bardzo Bóg go kocha? Jest dobrym człowiekiem i ufa Bogu bardziej niż komukolwiek. Tamci ludzie to jego synowie. Mają na imię Sem, Ham i Jafet. Ale dlaczego wyciął te wszystkie drzewa? Co chce z nich zbudować? Buduje arkę. Taki wielki statek. Statek? Ale tutaj nie ma morza, zdziwił się maluch.
Widzisz, powiedziałam ci już, że Noe jest bardzo mądrym człowiekiem, że jest dobry i ufa Bogu. W pierwszej chwili możesz pomyśleć, on wcale nie jest mądry. Buduje statek, chociaż mieszka w środku lądu. Po co mu statek? I tamci ludzie z miasta też tak o nim myślą. Chodzą po ulicach, uśmiechają się kpiąco i mówią do siebie. Ten głupi Noe buduje łódź na środku lądu. Gdyby oni tylko to mówili, ale oni też szydzą. Słyszeliście, ponoć jakiś Bóg kazał Noemu zbudować łódź na środku lądu. I śmieją się, uważając, że to bardzo zabawne. Ale to przecież oni sami są przezabawni. Uważają się za mądrych, a nie widzą znaków, jakie zostawił im Bóg. Nie widzą, jak pięknie ich stworzył, ani tego, jak dzięki Noemu spada deszcz na ich pola i rośnie trawa dla zwierząt. Mówią, to wszystko nasza zasługa. Nic nas nie obchodzą inni, ani jakiś tam Bóg. Noe jest inny. Jest mądry. Słucha Boga. I usłyszał, kiedy Bóg powiedział do niego: zbuduj arkę, ponieważ niebawem przyjdzie wielki deszcz i zaleje całą ziemię. Więc Noe pościnał drzewa i buduje arkę razem ze swymi synami. Znam tę historię, ucieszył się Adaś. I przyjdzie wielki deszcz i zaleje całą ziemię, ale Noe w arce ocaleje razem ze wszystkimi gatunkami zwierząt. Tak, jeszcze parę dni, a zajdą tu się wszystkie zwierzęta. Wszystkie, od najmniejszego do największego. Począwszy od małych mrówek takich jak ja, mrówka dzielnie wypięła pierś do przodu, a na ogromnych słoniach skończywszy. Będą tam i maleńkie myszki, i niebezpieczne lwy, dzikie tygrysy i spokojne baranki, małpy i orangutany, zielone żaby, długie węże, kolorowe ptaki i nawet nosorożce. Dokładnie tak. I te wszystkie zwierzęta usłyszały głos Boga, który powiedział: spadnie wielki deszcz. Tylko ludzie w tamtym mieście nie usłyszeli. Oni nawet wtedy, gdy już potężne krople będą bębnić w dachy ich domów i zalewać pola, będą wyśmiewać Noego i jego Boga. Będą pokazywać palcem w niebo i śmiać się z dużej chmury mały deszcz. Pewnie to zaraz minie.
A potem wszyscy utoną. Ocaleje tylko Noe i jego rodzina w arce, bo usłuchali ostrzeżenia. I co będzie dalej? Spytał ciekawie Adaś. Dalej będzie padał deszcz przez 40 dni i 40 nocy i zaleje całą okolicę. Wszystko, co tutaj widzisz wkoło, znajdzie się pod wodą. Przez wiele, wiele dni to miejsce będzie przypominać ocean, po którym będzie pływać tylko arka. Ale wreszcie woda opadnie. Noe z rodziną i ze wszystkimi zwierzętami znów znajdą się na suchym lądzie, a Bóg ukaże im na niebie piękny znak swojego miłosierdzia i przymierza, kolorową tęczę. Zawsze kiedy zobaczysz ją na niebie, przypomnij sobie, że to znak Bożej miłości do ciebie. Taki drobiazg. Wielu ludzi go nie zauważa. Ale człowiek otwarty na Bożą miłość nie może go przegapić. Popatrz, tam na wschodzie zbierają już się ciemne chmury. Noe musi się bardzo śpieszyć, aby dokończyć arkę. A my chodźmy dalej, bo i nas złapie burza. Adaś ostatni raz spojrzał na Noego, dźwigającego z jednym ze swoich synów wielką belkę, i podążył za mrówką, żeby jej nie stracić z oczu.